Siemaneczko, z tej strony Rafał i witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy omawiać zwierzęta, które mamy u nas na gospodarstwie i to są świnie. Tu są cztery. Tu byki. W ogóle jakoś rumor robią. Tu jest jeszcze dziesięć świń. Sobie zgasimy. Widzicie, ostatnie chwilę. O, tu jest Reksio i koty. Tu byki jeszcze sobie jedzą na spokojnie. Tu jest jeden z trzech kotów. Jest. Wychodzimy na dwór. O. O. Pies się próbuje wydostać, ale nie. No tu są belki jeszcze, wióry. Trochę na opał. I tu jest pies. O, fajnie. Psa. O, tam w ogóle w oddali szesnastka stoi. I no tak niestety stoi na no bez silnika. Są te ciągniki. O, nie, widzicie, nie ma Masaja. Bo bym wam pokazał, jak on creepy wygląda w tym. Podczas wieczoru i w ogóle nocy, jak się zapali tutaj światło. To wygląda jak creepy. Tam stoi oś z szesnastki. No i tak w ogóle to w następnych odcinkach będziecie mogli zobaczyć, jak będziemy składać kłada, znaczy kółko i później silnik. No i tu stoi jeszcze, są, stoją dwie belki ze słomą i jedna ze sianem. Tu jeszcze skrzynia po paszy. O, a w ogóle to też będziecie widzieć tam u góry, widzicie te drzwi. Tam są drugie. To tam jest siano luzem. To też będziecie widzieć kiedy. A w ogóle tu y, przeszła trochę <laughs> rewolucja i są nowe drzwi dane, dwuczęściowe, a tu stoją te stare. Inaczej wam pokażę, że tu jak się da otworzyć teraz, nie, nie da się. Ale jak widzicie, to są dwie części tego. I to jest, to jest po prostu takie zajebiste, że jak chcemy tylko coś zobaczyć, to nie trzeba otwierać całych, nie? O, tu jeszcze w ogóle pieseł, cześć! Nie widać cię. Poczuł się.
Aha, jeszcze widać. Cześć, piesełku. To jest pies. Tak. No i pieseł. To jest pieseł rasy wilczur. Pokaż się tu, mordko. I tu stoją jeszcze też cztery beczki z paszą do kur. No, pieseczku. I tam w ogóle też sztapler teraz wyjechał z tego. I za chwilę jeszcze zobaczycie. W ogóle tamtego pieseła wam przedstawiałem. O, i nie wiem. Nie, nie pokazywałem go na odcinku z maszyn, że tu jeszcze stoi kombajn. Teraz stoi Masej. Pieseł. No. I tu jest kombajn. Tak, kombajn. <clears throat> Sobie tutaj przeskoczymy. Widzicie, kombajn. Marki Forschritt. Tak. E pięćset czternaście. O, tylko bak od góry nie będziemy pokazywać, bo o, tu stoi autobus mojego ojca z P K S-u. Kosiarka też nie było. Taka zwykła. W ogóle pokazałbym wam jeszcze, że do Ursusa dwanaście, do dwunastki jest zapięty już tur. Ale to będziecie widzieć na odcinku z wożenia na przykład belek albo z karmienia. Ale po prostu pokażę to i więc no, widzimy się za chwilę. Siema, tu już o, stoi dwunasteczka. Już widzicie, stoi z turem. Nie robiłem z tego osobnego odcinka, no bo nie było sensu w ogóle. Tak o. Dzisiaj jest tak wyjątkowo, bo w sobotę nie miałem czasu, żeby nagrywać. To dzisiaj jest wyjątkowo, wychodzi odcinek w poniedziałek, albo jutro jeszcze go będziecie widzieć. No a tu stoi sześćdziesiąteczka, opryskiwaczyk. No. No jak widzicie, bo niektórzy mi nie wierzyli, że dwunastka już stoi z turem. To widzicie. O.
O, to tak wygląda ze środka. Nie. No. No więc tutaj i powoli będziemy kończyć nasz odcinek. Zachęcam do subskrybowania, zostawiajcie łapeczki w górę. Ja się z wami żegnam. Cześć.